Mamy ramkę wykonaną z przewodnika i ta ramka znajduje się w jednorodnym polu magnetycznym. Ja tutaj narysowałem dwa wektory pola magnetycznego, ale tutaj mamy wszędzie pole magnetyczne. Biorę pole jednorodne dla prostoty rozważań, ale to nie jest konieczne, to nie musi być pole jednorodne. Teraz pomiędzy wektorem pola magnetycznego a wektorem powierzchni, który tutaj zaznaczyłem na rysunku, mamy kąt θ. Ja tutaj rozpinam na tym obwodzie taką płaską powierzchnię i mamy właśnie wektor powierzchni, który jest prostopadły do tej powierzchni. Teraz, proszę Państwa, kąt θ tutaj, ten kąt zależy od czasu. Ten kąt zależy od czasu, ponieważ ta ramka obraca się, tak jak tutaj zaznaczyłem na rysunku, prawda? Ona się tutaj obraca. No więc, proszę Państwa, obkręcamy tą ramką. I teraz obrót ramki powoduje zmianę strumienia pola magnetycznego przez tą płaską tutaj powierzchnię. Teraz obiegam ramkę, tak jak tutaj zaznaczyłem po lewej na rysunku, prawda, przez ten wektor D L. Jeżeli teraz dos... Aha, i mając, i właśnie wybierając ten y, kierunek obiegu tej, tej ramki, w sposób jednoznaczny znam wektor S, prawda? Reguła prawej dłoni. Kciuk idzie na wektor S, no to teraz palce pokazują mi kierunek obiegu, czyli tutaj się wszystko zgadza. I teraz, jeżeli y, dostaniemy na końcu rachunku, że I jest większe od zera, czyli prąd jest większy od zera, to wtedy kierunek prądu jest taki sam jak właśnie kierunek tego wektorka D L. Gdy dostanę I mniejsze od zera, czyli prąd będzie ujemny, to wtedy kierunek prądu jest odwrotny niż ten wektorek D L. No to dobrze, to policzmy sobie teraz wartość strumienia pola magnetycznego przez tą powierzchnię, która jest rozpięta na tej ramce. Przypominam, że bierzemy tutaj taką płaską powierzchnię. No to liczymy, że ten strumień to się równa całka B iloczyn skalarny D S. W przypadku, jednorodny, w przypadku jednorodnego pola magnetycznego to po prostu jest B iloczyn skalarny z wektorem powierzchni S, gdzie długość wektora S to jest po prostu pole powierzchni tej ramki. A to się równa z definicji B razy S razy cosinus kąta θ, prawda? I θ zależy od czasu. I to jest dokładnie strumień pola magnetycznego, który przechodzi przez powierzchnię rozpiętą na tej ramce. Dobrze, widzimy teraz, że jeżeli θ równa się zero, że jeżeli θ równa się zero, no to wtedy mamy, że ten strumień równa się B razy S. Jeżeli θ równa się pi pół, czyli dziewięćdziesiąt stopni, czyli mniej więcej tak jak tutaj mamy narysowane na tym rysunku. Na tym rysunku kąt jest mniej więcej dziewięćdziesiąt stopni, prawda? W jakimś momencie czasu. No to teraz strumień, gdy kąt jest równy dziewięćdziesiąt stopni, jest równy zero, prawda? A dlaczego? No bo tutaj pole magnetyczne nie przebija tej powierzchni. Tutaj pole magnetyczne tak jakby ślizga się po tej powierzchni rozpiętej na tej ramce.
Jeżeli θ równa się pi, czyli kąt jest sto osiemdziesiąt stopni, no to wtedy strumień pola magnetycznego równa się minus B razy S. Czyli widzimy, proszę Państwa, że oczywiście w trakcie obrotu tej ramki mamy zmianę strumienia pola magnetycznego. Czyli rzeczywiście strumień pola magnetycznego zależy od czasu. A jeżeli strumień pola magnetycznego zależy od czasu, to pojawia się siła elektromotoryczna indukcji i pojawia się prąd indukcyjny w tej ramce. No to proszę Państwa tak, to korzystając z prawa Faradaya, to korzystając z prawa Faradaya możemy sobie zapisać, że siła elektromotoryczna indukcji równa się minus pochodna po czasie z strumienia pola magnetycznego, prawda? A to się równa minus pochodna po czasie, poprawmy tutaj, to się równa minus pochodna po czasie z B razy S razy kosinus z kąta θ. Przypominam, że kąt θ zależy od czasu. Dobrze, a to się równa. Teraz zakładamy, że pole magnetyczne jest stałe, pole, całkowite pole powierzchni tej ramki też jest stałe, to znaczy ta ramka się nie, nie, nie zmienia kształtu, czyli możemy sobie zapisać, że to się równa minus B razy S razy D po D T z kosinus θ zależy od czasu. Teraz, proszę Państwa, załóżmy, teraz załóżmy, że θ, że ta funkcja to jest po prostu równe omega razy t. Omega razy t, czyli, te, czyli ten kąt jest równy omega razy t, gdzie omega to jest prędkość kątowa tej ramki, prawda? W t równym zero mamy θ jest równe zero i kąt rośnie z czasem, prawda? Czyli ta ramka obraca się ze stałą prędkością kątową. No to proszę Państwa, policzmy. Mamy, że ta siła elektromotoryczna indukcji równa się tak minus B razy S. Pochodna z kosinusa to jest minus sinus. Zapiszmy sobie, że to jest minus sinus. Teraz podstawiamy tutaj omega razy t, prawda? Bo podstawiamy, że θ równa się omega razy t. I teraz pochodna z kosinusa po czasie to jest razy omega, prawda? I otrzymujemy, że siła elektromotoryczna indukcji w tym przypadku to jest B razy S razy omega razy sinus omega t. I zaznaczmy sobie ten wzór. Teraz, jeżeli mamy tą siłą, siłę elektromotoryczną indukcji, no to prąd indukcyjny jest po prostu równy i równa się E podzielone przez R, gdzie te duże R to jest jakiś podpięty opór, wliczając opór tej ramki, którą tutaj mamy, prawda? Czyli widzimy, że potrafimy wyliczyć natężenie prądu elektrycznego. Zauważmy, że jeżeli pole magnetyczne rośnie, jeżeli pole powierzchni tej ramki rośnie, jeżeli prędkość kątowa rośnie, to wtedy siła elektromotoryczna rośnie i wtedy ten prąd indukcyjny też rośnie, prawda?
No dobrze, teraz widzimy, że dostajemy prąd przemienny, bo proszę zobaczyć, że tu mamy sinus omega razy t. Funkcja sinus zmienia się od minus do jeden, od minus jeden do jeden w czasie. A więc, proszę Państwa, ta siła elektromotoryczna zmienia znak oraz prąd indukcyjny zmienia znak. A tak jak wcześniej powiedziałem, to to oznacza, że kierunek tego prądu będzie tutaj się zmieniać. Dostajemy dokładnie prąd przemienny i zaraz sobie do tego wrócimy. Zauważmy też, że tutaj mamy efekt odwrotny niż w silniku elektrycznym. W silniku sytuacja była następująca. Mieliśmy pole magnetyczne oraz mieliśmy ramkę i przez tą ramkę przepuszczaliśmy prąd. I wtedy działała siła na tą ramkę i dostaliśmy silnik elektryczny. Tutaj mamy sytuację odwrotną. Tutaj mamy pole magnetyczne, mamy ramkę, ale teraz to my obkręcamy tą ramką, prawda? Obkręcamy tą ramką i w ten sposób generujemy y, siłę elektromotoryczną oraz w ten sposób generujemy y, prąd indukcyjny. No dobrze, tak jak powiedziałem, mamy tutaj prąd przemienny. No i narysujmy sobie ten prąd przemienny. Ten prąd wygląda, to jest po prostu prosta funkcja sinus, narysujmy sobie. To jest czas, a tutaj na przykład narysujmy sobie prąd, prawda? I od T. I tutaj, proszę Państwa, ten kształt tej funkcji wygląda, prawda, jak po prostu funkcja sinus. Mamy po prostu funkcję sinus. No i teraz tak, ten punkt tutaj, ten czas oznaczmy sobie przez duże T. To jest, proszę Państwa, okres. To jest czas, po którym mamy taki pełen cykl, prawda? Ten czas, te, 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 ten punkt oznaczamy sobie przez duże T i to jest dokładnie okres. Teraz to oznacza, ten punkt to będzie tak, omega razy czas, czyli omega razy t. Teraz, proszę Państwa, patrzymy o tutaj na ten wzór. Patrzymy na ten wzór, mamy sinus omega razy t. I teraz biorę omega razy duże t i to jest równe dwa pi, prawda? Bo wtedy sinus dwa pi jest równy zero, czyli, czyli to jest dokładnie nasz punkt. Czyli mamy teraz, że t równa się dwa pi podzielone nad omega, czyli w ten sposób okres wyraża się tutaj przez tą prędkość kątową. Teraz definiujemy częstotliwość i częstotliwość równa się jeden nad okres. Częstotliwość równa się jeden nad okres, a to jest równe omega przez dwa pi. I to jest właśnie częstotliwość, którą mierzymy w hercach. I proszę Państwa, dokładnie w naszych gniazdkach w domach mamy właśnie prąd przemienny, gdzie częstotliwość jest równa pięćdziesiąt herców, a to oznacza, a to oznacza, że okres jest równy jeden podzielone przez pięćdziesiąt sekundy, prawda? Czyli to jest równe zero przecinek zero dwa sekundy. Czyli prąd, który mamy w gniazdkach, pełen cykl zajmuje zero przecinek zero dwa sekundy. Teraz na koniec zauważmy, bo tutaj mieliśmy taki bardzo prosty generator. Mamy po prostu jedną ramkę, którą obkręcamy w polu magnetycznym. Ale teraz możemy bardzo łatwo zwiększyć siłę elektromotoryczną oraz możemy łatwo zwiększyć właśnie natężenie prądu indukcyjnego. Jak to zrobić? No zamiast takiej jednej ramki możemy wziąć więcej takich ramek. No ja zrobię teraz taki prosty rysunek, jak to może wyglądać. Czyli zróbmy tak, mamy na przykład taką ramkę, prawda? To jest pierwsza ramka. To jest pierwsza ramka. Teraz mamy coś takiego, coś takiego teraz mamy.
O. I tworzy nam się, proszę Państwa, obwód zamknięty. Proszę zobaczyć, że teraz powierzchnia, którą teraz musimy rozpiąć na tej ramce, będzie dwukrotnie większa, prawda? Bo tu teraz mamy takie dwie warstwy tego przewodnika. Tutaj teraz powierzchnia będzie dwa razy większa, a więc strumień pola magnetycznego będzie większy, a więc ta siła elektromotoryczna, która zależy od powierzchni, też będzie większa, a więc natężenie prądu indukcyjnego też będzie większe. Teraz jeżeli będziemy mieli n nawinięć, prawda? Można, można wyobrazić sobie, że mamy n nawinięć, to wtedy siła elektromotoryczna zamieni nam się na n razy siła elektromotoryczna. Siła elektromotoryczna zwiększy nam się o czynnik n. To by było wszystko. Dziękuję.